Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie chcę Was zaprosić na przepyszne mini serniczki, czyli babeczki nadziewane masą serową, składające się oczywiście z kruchego ciasta. Ja dodatkowo dołożyłam do mini serniczków borówki amerykańskie oraz góra tych serniczków to chrupiąca i delikatna beza. Takie serniczki robi się bardzo łatwo i przyjemnie. Przepis jest bardzo wydajny. Posmakują na pewno dużym i małym. Są po prostu przepyszne. Taki klasyczny sernik w wersji mini. Idealny na zbliżający się Dzień Dziecka czy jakieś rodzinne spotkania. Bardzo, bardzo Wam polecam, bo są po prostu przepyszne. Tutaj macie listę składników potrzebnych do ich przygotowania. Na początek z podanych składników zagniatamy ciasto. Do ciasta potrzebujemy żółtka, białka odkładamy sobie na później do bezy. Tak wygląda gotowe ciasto. Ciastem wykładamy dosyć cienko foremki, takie do pieczenia tartaletek, metalowe foremki. Moje mają średnicę 10 cm. Oczywiście tutaj musimy piec serniczki partiami, ponieważ składników jest dużo. Ja mam 12 foremek, ale piekłam na 2 albo nawet 3 razy. Przepis jest bardzo wydajny. Teraz przechodzimy do przygotowania masy serowej. 4 żółtka, miękkie masło oraz cukier ucieramy na puch. Następnie dodajemy ser. Ja użyłam takiego sera z wiaderka. Wszystko dokładnie miksujemy. Następnie dodajemy budyń. Taki, wiecie, proszek budyniowy. Ja użyłam budyniu bez cukru, 40 gramów. Wszystko miksujemy do połączenia. Następnie 4 białka ubijamy sobie na sztywną pianę i dodajemy ją do masy serowej i wszystko delikatnie mieszamy. Powstanie nam taka bardzo delikatna, puszysta masa serowa. Najlepiej masę serową mieszać trzepaczką. Można to też zrobić oczywiście mikserem na najmniejszych obrotach. Następnie naszą masą wypełniamy foremki. Tak jak wcześniej wspomniałam, oczywiście nie wykorzystamy całości masy, więc resztę sobie odkładamy na bok do następnej partii serniczków.
Następnie dajemy borówki amerykańskie. Oczywiście owoce możecie użyć jakie chcecie. Przepyszne będą serniczki z malinami, z kawałkami truskawek, z jagodami. Ja akurat użyłam borówki amerykańskie, rewelacyjnie tutaj pasują. Ostatni etap to jest beza. Zostały nam 3 białka z ciasta, więc ubijamy je na sztywną pianę. Następnie stopniowo dodajemy cukier i miksujemy to dosyć długo do rozpuszczenia cukru. Trzeba to zrobić dokładnie, żeby później beza nam pięknie wyszła, taka chrupiąca. Następnie dodajemy łyżkę mąki ziemniaczanej oraz łyżkę octu. Ja użyłam octu jabłkowego. Masę na bezę przekładamy sobie do rękawa cukierniczego i wyciskamy takie ozdobne rozetki. Też oczywiście nie wykorzystamy naraz całej masy bezowej, więc resztę odkładamy sobie na później do następnej partii naszych serniczków. Oczywiście bezę możecie też wykładać łyżeczką, tutaj nie ma najmniejszego problemu. Tak tylko po prostu wyciskana tylką i rękawem cukierniczym ładniej wygląda. I tak przygotowane serniczki wstawiamy sobie już do nagrzanego do 160 stopni piekarnika, grzanie góra-dół bez termoobiegu. Pieczymy jakieś 40 minut do zrumienienia lekkiego naszej bezy i ciasta oraz masy serowej. Tak wyglądają gotowe nasze serniczki. Musimy je piec do dłużej, a w niższej temperaturze, żeby nam się właśnie ładnie beza ususzyła i żeby ta beza była chrupiąca. Następnie chwilkę studzimy, wyciągamy z foremek. One bez problemu wyskakują. Znaczy ja mam takie foremki metalowe, które z nich bardzo ładnie serniczki wychodzą. I następnie robimy kolejną partię. Jak już wspomniałam, przepis jest bardzo wydajny, więc możecie na przykład z połowy proporcji zrobić, jeżeli nie potrzebujecie większej ilości. Ale myślę, że <laughs> warto zrobić z takiej ilości, ponieważ są przepyszne i na pewno znikną co do jednego. Nasze serniczki są gotowe, przechowujemy je po wystudzeniu oczywiście w lodówce, są bardzo delikatne, chrupiące, delikatne, kruche ciasto napełnione puszystą, delikatną masą serową. Dodatkowo mamy owoce borówki amerykańskiej i góra naszych serniczków to chrupiąca, delikatna beza. Zbliża się Dzień Dziecka, bardzo gorąco polecam zrobić takie serniczki. Myślę, że każdemu posmakują, zarówno dużym, jak i małym. Są idealne na każdą okazję. Możecie też do ich przygotowania zaangażować najmłodszych. Na pewno fajna będzie też zabawa. Bardzo gorąco Wam je polecam, są naprawdę przepyszne, zawsze się udają. Także życzę Wam udanych wypieków i smacznego.